Dzisiaj będziemy zbierać taki tycoon w Robloxie, który ja już skończyłem właśnie przed chwilą i pomyślałem, że nagram dla was filmik, jak będę go zwiedzał. Dobra, to lecimy. Tutaj mam takie normalne domki, w których można sobie podskakiwać. Wow, ale wysoko. I co jest? Wcześniej tak wysoko jeszcze nie było. Dobra. Co, nie mogę wyjść, co się dzieje? Dobra, lecimy. Tak w ogóle to pokażę wam sekret. To ja sam odkryłem, czy można tutaj do tego wejść. O! Widzicie? Jestem w lodziarni. O! I wyszłem. Dobra, pójdziemy najpierw na tamtą stronę. Dobra, idziemy na moją zjeżdżalnię. Pu, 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 pu. I jedziemy! Ole mnie wywaliło. O, tu mam basen z kulkami. Dobra. Lecz, coś tu się dzieje. Ej, fajne. Ej, kulki mi gdzieś wywalają. Dobra. Lecimy na to wielkie coś. Nie wiem, jak to się nazywa. Dobra. Ej, co jest? Nawet nie usiadłam. Ej, pomocy. O, jest tam. Dobra. I lecimy na dół. Pół. Tu mam też tylko taki domek do skakania. A tutaj mam taki mini salonik gier. Ej, to się da zagrać? Ja nie wiedziałem. Przegrałeś grę zręcznościową. Spróbuj jeszcze. Aha, to o to w tym chodzi. Dobra, rozumiem. Jest, udało się. Jest. Nie! A ostatnia próba. Jak teraz mi się nie udało, to nie wiem co. Dobra. Mamy to. Jest. O nie, no znowu! Dobra, nie wierzę. To jest po prostu popsute. Nie wiem, ja po prostu nie wiem. Tu mam po prostu zwykłe takie do odbijania. Nic. Dobra. Tutaj mam taki tor przeszkód. Za chwilę sobie na niego pójdziemy. Ale najpierw jeszcze chciałem wam pokazać, że tutaj mam szefa kuchni. I on może mu zrobić pizzkę. Patrzcie. I mam pizzkę.
Zjem sobie. Dobra. Tutaj mam basen z kulkami, tylko z takim klaunem na górze. No i tutaj mam po prostu taką zwykłą zjeżdżalnię. Jedziemy! Ja nie sprawdzałem, co jest tam w środku. Aha, to jest po prostu zwykła zjeżdżalnia. Czyli po prostu można sobie wejść tutaj i sobie zjechać. Dobra. Lecimy dalej. Tutaj mamy tamten tor przeszkód, o którym wam mówiłem. Ja go jeszcze tylko raz przeszłem. To jest naprawdę bardzo ciężkie. Nie! Czemu ja jestem taki głupi? Co ja odwaliłem? Dobra, musimy spróbować jeszcze raz. Co się dzieje? Nie! Co? Dobra, lecimy jeszcze raz. Ała, nie, nie, to jest ciężkie, naprawdę jakieś. To jest ciężkie. Jak chcecie, to możecie mnie dodać do znajomych w Roblox. Ja się nazywam Kiteksek 1078 i potem stworzę taki filmik, który napiszę swoją nazwę i możecie mnie wtedy z łatwością dodać. Tam mam zjeżdżalnię. Tutaj taki zwykły domek, no to już wiecie, co to jest. I tutaj. Tu mam takie coś. No nie, czemu jestem pod tym? Nie, nie. O, jestem. Dobra. Jesteśmy. Wow. Czemu się wagonik trzęsie? O. Się bałem. Dobra, i tutaj pójdziemy.
I tutaj mam takie dwie zjeżdżalnie. Najpierw sobie pojedziemy tam. I tu jest ten tor przeszkód, co tutaj nie mogę go przejść. Jeszcze sobie pójdziemy. I jeszcze tutaj mam jedną zjeżdżalnię. A, nie! Pomocy! Dobra, nie wiadomo, co się tu stało. Nie mogę stąd wyjść. O, jestem. W końcu. Wejdę sobie zjeżdżalnią. Puh. Tam jeszcze mamy takie różne rzeczy. Tutaj mamy taki parkour wodny. O nie, jeszcze raz, jeszcze raz. To nie może tak wyglądać. No nie, po prostu nie. To nie może tak być. Ja na pierwszym przegrywam. Jest, jestem. Jest, żyję. No nie, co się dzieje? Jest, żyję. No nie! Dobra, omijam to, bo to jest za trudne, to jest za trudne. Dobra. Dobra, wiem chyba, jak to trzeba zrobić. Po prostu się tak podbijamy i już jesteśmy. Dobra, i teraz musimy to... Czemu jestem taki beznadziejny? Ja nie umiem skakać, co tu się dzieje? Dobra, jeszcze raz. Dobra. No nie! Dobra, nie. Jestem słaby w parkury, czy co? I tutaj już jest końcówka. Tylko się tam... No popsuła się to, co? No nie wierzę! Nawet skakać się nie da. O, jesteśmy. I tu ta zjeżdżalnia mi się popsuła, nie wiem dlaczego. Widzicie? Popsute jakieś. Tam już mam te zwykłe domki i tutaj mam labirynt. Muszę go jakoś przejść. I tutaj nie oszukuję, nie będę oszukiwał. Ja go przechodzę jakiś drugi raz, więc ja nie wiem w ogóle, gdzie ja jestem.
Dobra, co tu się dzieje? Nie wiem, gdzie ja idę. Ja nie wiem w ogóle, gdzie ja jestem. Co jest? I przeszłem! Jest! Przeszłem. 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 Udało się. Tu mam tę zjeżdżalnię. No i to już chyba będzie koniec. Zobaczyliśmy wszystko, co jest tutaj w moim parku. No to do zobaczenia, widzowie, w następnym filmie.